Polish Open zawsze było taką bardzo emocjonującą imprezą sportową, strzelecką. My to traktowaliśmy jako takie święto strzeleckie w Białymstoku na Podlasiu. Z 24 edycji przy 16 nagrodą główną był samochód i 7 razy samochód wyjechał za granicę, a dziewięciokrotnie został w Polsce. 4 razy w Białymstoku w Kalibrze i 5 razy w Polskę pojechał.
Żeby wygrać samochód w tym roku, najpierw musiałam w pierwszym dniu w strzelaniu konkurencji strzelić serię minimum 96. Ja strzeliłam serię 99, tym samym przeszłam do eliminacji, które wyglądały w sposób następujący, że każdy zawodnik strzelał po jednym strzale, po każdym strzale odpadała dana liczba zawodników i najlepsza czwórka przechodziła do superfinału. A superfinał już był strzelany pistolet i karabin jednocześnie. Zostawała dwójka najlepszych zawodników po jednym z pistoletu i po jednym z karabinu. I ostatecznie ta dwójka, czyli ja i Maciek Ogórek, walczyliśmy tym ostatnim strzałem o wygranie samochodu. 9 lat temu również wygrałam tutaj w Białymstoku Fiata. Tym razem jest to moja pomarańczowa strzała Opel Corsa. Mam nadzieję, że będzie się super użytkował.
Jest to cykliczna impreza. Liczymy, że 25. będzie równie udana. Już pracujemy intensywnie nad jej przebiegiem. No i cóż, zapraszamy kolejnych amatorów <laughs> pięknego, nowego auta do przygotowań i do walki sportowej.